Dance, Dance, Dance ma drugą nową twarz, y, Tamara Gonzalez Perea w roli prowadzącej. Y, Jak ty ją oceniasz w tej roli?
Myślę, że to będzie zaskoczenie dla wszystkich widzów, żeby zobaczyć Tamarę w właśnie tej nowej odsłonie, bo jesteśmy przyzwyczajeni do Tamary, która jest spokojniejsza, jest prowadzącą pytania na śniadanie, która jest programem takim em, no, porannym, więc gdzieś jest e, ten luz i ta swoboda, a Dance, Dance, Dance to jest pot, krew i łzy, jak ja to mówię. I tam się dużo dzieje, to jest taki program, e, nazywam to prowadzenie takie koncertowe takich programów. E, I myślę, że Tamara szybko się wczuła w ten klimat. Też jest e, u boku Tomka Kammela, który jest fenomenalny i zawsze wie, kiedy powiedzieć coś z naciskiem, zawsze wie, kiedy powiedzieć coś e, tak spokojniej. On po prostu ma takie wyczucie. I dzięki temu też e, bardzo fajnie od razu ona to wyczuła, wyczuła ten rytm, wyczuła, e, gdzie trzeba błyszczeć, gdzie trzeba rozmawiać z jurorami i to jest bardzo fajne, też się fajnie e, ją ogląda, widać, że dopiero mm, to dla niej początek, więc myślę, że w ogóle w finale to sama zatańczy, może o, jakiś pomysł, ale wygląda w ogóle pięknie, jest piękną dziewczyną, wiesz, fajne ma te stylizacje, no ona jest takim on, e, tak, dokładnie.
No tak, barwny, kolorowy ptak.
I ona właśnie pasuje przez to do tego programu. Ten program taki jest, jest kolorowy, pozytywny, więc myślę, że to jest e, program dla Tamary.
A poprzednią prowadzącą była Basia Kurdej-Szatan. Będziemy za nią tęsknić?
Znaczy ja mm, zawsze będę tęsknić za Basią, bo miałam e, przyjemność pracować z nią e, przy różnych projektach i jest super osobą, jest po prostu fajną babką, jest e, normalna, jest miła, em, jest no, taką osobą, z którą chcesz po programie sobie gdzieś wyjść, więc wiadomo, ale śledzę cały czas jej, e, jej różne projekty i, i bardzo jej dopinguję.
A rozmawiałaś z nią po tym pożegnaniu?
E, Mieliśmy, miałyśmy jakieś tam różne spotkania takie przypadkowe, że tak powiem, i zawsze, zawsze miło ją widzieć.